Dlaczego psy znakują teren? To jest coś, co może sprawiać problemy, chociaż jest czynnością naturalną, ponieważ wynikającą z instynktu. Musimy zdawać sobie sprawę, że psy nadal mają szereg instynktów, których jeszcze nie zmieniliśmy i które no, są, można powiedzieć, w ich naturze, w tym właśnie znakowanie terenu, ponieważ jest to takie coś, co wynika z szeregu potrzeb. Oczywiście psy są zwierzętami terytorialnymi, są zwierzętami, które chcą mieć teren, którego pilnują, ponieważ ich przodkowie musieli mieć teren, na którym polowali, na którym, można powiedzieć, mieli to swoje stado i dzięki temu mogły czuć się bezpiecznie, dzięki temu miały pożywienie. Więc to znakowanie terenu było bardzo ważne. To było takie zabezpieczenie terenu przed wejściem, ingerencją innych zwierząt, innych wilków, czy później, czy teraz na przykład psów. To jest też taki środek komunikacji, pokazujący innym psom, że to teren już należący do innego psa. To jest takie coś, jak my stawiamy znaki, ostrzeżenia, ogrodzenia i masę innych rzeczy, żeby pokazać, że to jest mój teren i bez mojej zgody tutaj nikt nie wejdzie, ponieważ ja go chronię, ponieważ jest mój. I psy właśnie w ten sposób, znakując teren, komunikują innym psom, że to teren, który jest chroniony, broniony, który należy do innego psa. No i oczywiście to są te najważniejsze elementy, które powodują, że pies znakuje teren. Instynkt. On mu podpowiada, że trzeba zaznaczyć ten teren, że on należy do niego, że on jest jego. Tylko że pamiętajcie, że znakowanie terenu to też inne powody. Na przykład może to wynikać z strachu, może to wynikać z obawy, że ten teren zostanie naruszony, ten pies może się czegoś, kogoś bać i znakuje teren, żeby w ten sposób spróbować się zabezpieczyć, spróbować pokazać, że ten teren należy do niego i może to w ten sposób spowoduje, że ktoś na ten teren nie wejdzie, że tego zagrożenia, którego obawia się ten pies, no, nie dojdzie do niego. Tutaj musimy o tym pamiętać, to jest bardzo ważna informacja, kiedy mówimy o znakowaniu terenu, że to nie tylko instynkt, ale też coś, co może wynikać z zachowań, które możemy określić jako na przykład strach, obawa. To też mogą być popędy. Wiecie jakie, ale nie wiem, o której godzinie oglądacie, to nie będę mówił jakie. To też może być powód, dlaczego pies znakuje teren. Pies to szereg instynktów. Człowiek to samo. My może tego nie zauważamy, my, ale ludźmi też kierują instynkty. Tak samo jest w przypadku psów i te wszystkie instynkty, teren, zabezpieczenia terenu, terytorializm, zabezpieczenia miejsca oraz swojego stada, chronienia tego stada, strach czy też popędy, to wszystko powoduje, że pies próbuje ten teren oznakować, żeby, no, można powiedzieć, jakoś się zabezpieczyć, żeby też skomunikować się z innymi psami, z tymi innymi zagrożeniami.
I dla psa to znakowanie terenu jest bardzo ważne. Dla nas może być problemem, ponieważ o ile dochodzi do tego znakowania terenu w miejscach, które nam nie przeszkadzają, to jeśli dochodzi do tego w domu, wewnątrz domu mieszkania, to już potrafi być problem. Nie tylko chodzi o zapach, ale też to, co to znakowanie może przenosić, co wcale nie jest takie pozytywne dla nas, może wręcz stanowić zagrożenie. Dlatego warto o tym pamiętać, że to jest nawyk, to jest coś, co może być gigantycznym problemem. Jak sobie z tym radzić? No nie jest to łatwa sprawa. Po pierwsze oczywiście robimy to na spokojnie, co wymaga cierpliwości poprzez takie pozytywne doznania. Karanie najczęściej nie działa, ponieważ to karanie najczęściej przynosi taką formę, że pies nie rozumie, o co chodzi. Trzeba nauczyć psa, że te potrzeby mają być załatwiane dosłownie albo w kuwecie, albo ma sygnalizować, że musimy z nim wyjść. Regularne wychodzenie z psem też jest niesamowicie ważne. W ogóle regularność dla naszych psów jest bardzo ważna, szczególnie dotyczy to ich bezpieczeństwa, czyli spacery o określonych mniej więcej godzinach, tak samo pielęgnacja, żywienie i wychodzenie. Pies, gdy ma rutynę, czuje się bezpieczniejszy i łatwiej go czegoś nauczyć. Więc ta nauka czystości jest tym elementem, który jest dla psów bardzo ważny. Oczywiście więcej spacerów, żeby ten pies mógł jednak robić te, mm, zaspokajać te swoje potrzeby na zewnątrz, to też bardzo ważny element, który potrafi zminimalizować te, no, te rzeczy, które są, no, idą w parze z tym znakowaniem terenu. Oczywiście, kiedy to nie działa, no to należy udać się do specjalisty, który nam powinien pomóc, który powinien, który nam musi pomóc, ponieważ musimy zdawać sobie sprawę, że to nie jest tak, że możemy z tym przejść do, porzo- na, do porządku dziennego. To nie są rzeczy, które można ignorować, nie tylko ze względów takich, że to nam przeszkadza, jeśli chodzi o zapach, jeśli chodzi o no, higienę, o, tak to nazwijmy, ale chodzi również o to, że no to nie jest zachowanie, które powinniśmy akceptować, chociaż tutaj oczywiście to jest moje osobiste zdanie. Niektórzy z tym zdaniem się nie zgadzają i uważają, że to znakowanie wewnątrz mieszkań, domów jest czymś, co jest dopuszczalne. Każdy ma swoje zdanie. Tu miałem powiedzieć pewne powiedzenie, ale może się nie będę tak daleko posuwał. Czyli znakowanie terenu przez nasze psy to zachowanie naturalne, wynikające z instynktów, wynikające z tego, że to jest coś, co jest dla naszych psów ważne. To jest takie zabezpieczanie terenu, zabezpieczanie też samego psa, takie instynktowne, instynktowna próba no, stworzenia sobie optymalnych warunków. Terenu, który będzie bezpieczny, poprzez to, że zakomunikowaliśmy innym psom, że to jest teren zajęty i nie powinny się tu zbliżać. Teren, który będzie bezpiecznym miejscem, który też będzie dostarczał odpowiednią ilość pożywienia. To też coś, co może wynikać z popędów, co też jest bardzo ważnym elementem, oraz może wynikać właśnie z takich zachowań które są związane z obawą, strachem, niepokojem. Pies, który nie czuje się komfortowo, który jednak nie ma tego poczucia bezpieczeństwa, może znakować teren, żeby to poczucie bezpieczeństwa zwiększyć, zwielokrotnić. W jego umyśle, w jego mniemaniu to może pomóc. No a gdy chodzi o poczucie bezpieczeństwa, to wszystkie metody są ważne. Trzeba stosować wszystko, co się da. Czyli rzecz dla naszych psów bardzo ważna. Rzecz, która jest czymś dla nich naturalnym, która jednak może nam przeszkadzać i tak jak powiedziałem, musimy coś z tym zrobić, kiedy to przyjmuje formę dla nas niewygodną, niekomfortową, niehigieniczną. I to jest coś bardzo ważnego, żebyśmy o tym pamiętali. Nasze psy żyją z nami i muszą się dostosować do tego, jak żyjemy, do tego, jak no, współżyjemy. Dlatego zachowania, które nie są przez nas mile widziane, no, powinny być eliminowane. Dlatego warto o tym pamiętać, żeby no, na przykład to znakowanie, kiedy nam nie odpowiada, kiedy na przykład odbywa się w mieszkaniu, w domu, wyeliminować. To nie jest prosta sprawa, no ale trzeba do tego dążyć. Czystość, wychowanie, socjalizacja to elementy, no, które musimy jednak wyegzekwować, może tak to nazwijmy w przypadku naszych psów, chociaż dla niektórych zabrzmi to nieładnie. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają ten kanał na Patronite, czy też na, w, poprzez postawienie symbolicznej kawy, linki w opisie, chociaż to stawianie kawy jest o wiele popularniejsze, chociaż jak to wszyscy wiemy, nigdy mało. Bardzo Wam też dziękuję za ocenianie, komentowanie, oglądanie, polecanie znajomym na swoich mediach społecznościowych. To jest niesamowicie ważne dla rozwoju tego kanału i dla chęci dalszego tworzenia, jeśli mogę to tak nazwać. Zapraszam na inne materiały, zapraszam na inne kanały. Do zobaczenia, mam nadzieję, i usłyszenia ponownie.